Siema, zaczynajmy, z tej strony majuubi, a zapraszam was na kolejny odcinek Saints Row. I kurde mol, ostatnio, w sumie ostatnio, parę godzin temu sobie siedzę i sobie obczajam co i jak, dlaczego na przykład, wiecie, nie mam wyświetlenia i tym podobne, ale w sumie nic się nie, nic nie wzrasta i tak dalej. Takie informacje na sam początek wam wrzucę tutaj. Czy ciekawe, czy nie, ale jeżeli ktoś zaczyna swoją historię z YouTube'em i chciałby nagrywać gierki czy coś, o ty kurwa, ale mnie porobili, o ty.
Get the fuck out of here.
Ale mnie zniszczyli, ty, co to w ogóle było?
I'm good.
Dobra, oddawaj mi to.
Check this out.
Hajsik, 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 hajsik. No, jeżeli ktoś na przykład zaczyna swoją historię z YouTube'em i nagrywanie filmów, no to sobie, bo jak kontroluję moje filmy, no to kontroluję zazwyczaj w odtwarzaczu moim komputerowym. No i sobie obczajam co, jak, o co chodzi i tym podobne i tym podobne.
Got a large clusterfuck of problems right now.
No to dzisiaj sobie wchodzę na YouTube, żeby zobaczyć, jak to tam wszystko wygląda. No i przypadkiem mi się kliknęło w mój film, no to zaczynam oglądać, patrzę, no totalna pikseloza. Mówię, a dobra, jeszcze się nie zrenderowało. No ale sprawdzam. Hmm, patrzę, mówię, kurwa. Ty, już się zrenderowało, o co chodzi? O nie, nie mam tych, dobra.
Hey there, Chrome Dome.
Tak, no i sobie wchodzę, sprawdzam, o co kaman w ogóle.
Guess it's my lucky day. Your lucky. Mine.
No i co się okazało?
Idols are gonna rewrite the script, and you're gonna learn
Normalnie, kurde, zostałem chyba totalnie oszukany. Bo w sumie nie wiem do końca teraz, od czego to jest zależne.
Like showtime.
A ja bym ogólnie chciał sobie teraz wybrać pistolet, bo jakby jestem w kropce, chociaż może nie do końca.
While they're blinded.
O, ej, ej, ej. Uuu, ty, to oni mają takie jakieś zaćpane te swoje super umiejętności. Umiejki, umiejki. No i sytuacja wygląda tak. Wchodzę, patrzę, no kurwa, chujowa jakość, nie? Mówię, no ja pierdolę, sam bym tego nie oglądał, nie? O, i tyle w temacie mojego braku przeklinania na filmach. I ogólnego odzwyczajenia się od y, przeklinania. Ten typ se wali właśnie selfie podczas naszej grubej akcji. No i dobra.
Give them what they deserve.
I przechodząc dalej, wchodzę, sprawdzam, o co kaman. No i wbijam na filmy, które nagrywałem w sto, tysiąc czterysta, tysiąc czterysta czterdzieści p.
No surprise there.
No i kurczę, tam jest wszystko ok. Wchodzę na poprzednie filmy, patrzę, ty co, ty dalej jest lipa. No i znalazłem rozwiązanie mojego kurwa jakże ciężkiego mojego, mojego problemu. A mianowicie to jest kwestia jebanego kodeku na YouTubie.
Fine day.
Jeżeli nie nagrywasz w sto czterdzieści p co najmniej, to cię YouTube rucha na kodek.
Happy with that. Oh, Idol, give them what they deserve.
Co się... O kurde. Co się kończy? Chwilę. Tutaj trzeba dojechać tego typa. O kurde. Tylko że on to dojeżdża mnie teraz. Ucieczka. Eee... Ej, mogę mu rzucić w sumie granata? Spróbujmy.
No i? Ty, a tamten co? Dobra, udało się.
How it's supposed to end?
Eee...
I'm not gonna stop until you're all dead.
No i ogólnie sytuacja wygląda tak. Jeżeli nagrywasz w stu osiemdziesięciu, o tysiąc osiemset p, tysiąc osiemdziesiąt p, no to ci wali jakiegoś innego kodeka, przez co jakość tych filmów jest tragiczna tak naprawdę i nie da się tego pomału oglądać. A jak włączysz na tysiąc czterysta czterdzieści p, no to wszystko jest w porządeczku i wrzucać tego kodeka tam V dziewięć, V O dziewięć, coś takiego i wszystko działa naprawdę jak należy, wszystko jest zajebiście ogarnięte. I jestem tak strasznie zły, że teraz, jeżeli teraz to oglądacie, to jest zapewne napisane sto czterdzieści cztery p. Chwilę, tysiąc czterysta czterdzieści p. Tak, wybierzmy sobie najpierw może misję i polecimy sobie dalej. Tu mamy, e, pewien mam problem, no to lecimy sobie do Elaja. No i sobie wchodzę właśnie, sprawdzam, o co chodzi i tym podobne.
Hey, uh, when you got a minute, I could use your help with a personal problem.
I jeżeli oglądacie to właśnie tysiąc czterysta czterdzieści p, nie ma tej rozdziałki
Sure. Everything okay?
Better if I tell you in person.
takiej. To jest, y, przeskalowany obraz do tysiąc czterysta czterdzieści p, bo żeby mi tysiąc osiemdziesiąt p wyglądało ładnie, to muszę to wrzucić w tysiąc czterysta czterdzieści p, żeby to wyglądało naprawdę elegancko i było fajne do oglądania.
So meet me at the hobby store. I'm just finishing up a supply run.
Nie kurwa, nie, nie czaję w ogóle tego motywu, dlaczego to tak wygląda. I to jest jeszcze kwestia tego, czy to tak działa ogólnie, czy to jest tylko kwestia tego, że nie mam żadnego partnerstwa na YouTubie. Bo jakby jeżeli to tak działa, to to jest trochę żenada i nie wiem, kto kurwa wpadł na taki genialny pomysł, ale na pewno pracuje w naszym rządzie, nie? Bo to jest po prostu paranoja jakaś. No, także troszeczkę jestem zły, że moich ostatnich kilkanaście, nawet kilkadziesiąt filmów jest po prostu w tragicznej rozdzielczości. Bo nie wiem, czemu wcześniej tego nie sprawdziłem na YouTubie, jak to wygląda. Czemu patrzyłem tylko na playerze? No ale z zasady, tak jak wygląda na playerze, tak powinno wyglądać na YouTubie. No niestety, kurde, tak już nie jest do końca. No i to mnie trochę załamuje, więc z góry przepraszam za to, co się dzieje, ale za to streamy wyglądały w sumie lepiej niż, e, moje nagrania. Gdzie się starałem nawet wrzucać, e, nagrane filmy w lepszym bitrate, żebyście mieli lepszy obraz, a się kurwa okazywało, że to i tak jest totalna ściema. No, także tak wygląda mniej więcej sytuacja opisana. Misja na początku sobie zrobiliśmy takie kilka informacji na tych, e, pierwszych pięć minut filmu. Dlaczego jest taka, a nie inna jakość, albo jak, dlaczego była, a nie jest inna jakość. Teraz również dalej cisnę sobie w Actionie. Naprawdę fajny program, podoba mi się. Jest bardzo przyjemnie się to nagrywa. Jeden guzik i tak naprawdę wszystko ten program robi za mnie.
That was Without You by the Creation Factory.
Nie ma tutaj większych problemów, jeżeli chodzi o jakość, o ilość nagrywanych klatek i klatek i tym podobnych.
This is Roxy Pipkin, and you're listening to K F B Z Z one oh three point three Overdrive.
Wszystko naprawdę śmiga elegancko, nawet dźwięk wydaje mi się, że jest lepszy niż był na O B S-ie. No ale czego oczekiwać od open source'a?
They had no chance.
Na początek... Fuck me. Na początek powiem tyle, że no... Na pewno O B S jest świetną zabawką, ale dopóki nie, nie, nie ogarniesz czegoś lepszego, no to O B S musi wystarczyć. Dobra, gdzie jest Eli? Dobra, to może już przejdźmy równo do gry. Ja chyba jestem troszeczkę tak strasznie wysoko ustawiony dzisiaj. Uuu!
Hey, Eli, holy shit, what are you wearing?
Ty ziomeczku, co się stało? Żeś się na Mad Maxa naoglądał, czy co?
Should I be concerned?
Well, the Dust Moot event is upon us, and I need to join a house if I want to see the best action.
Were those real words? What's a dust moot?
Get in the car and I'll tell you on the way.
Okay.
Okej, no to lecimy. Dobra, które? Wsiądź do auta Ilaja. Czy to jest auto Ilaja? Tam jest auto Ilaja. Stary. Coś ty tutaj zrobił w ogóle, elegancki tuning. Czy to jest to samo auto, którym wcześniej jeździliśmy?
The Dust Moot's the citywide LARP I do every year.
I czy to jest z kartonu?
I applied to join House Duststorm, but they said I don't have enough X P.
Slow it down there, bud.
To jest larp.
What the fuck's a LARP?
Ja pierdolę.
Live action roleplay.
Oh, like wizards and shit.
Well, the Dust Moot is more of a, um, post-apocalyptic meets Knights of the Round Table kind of thing.
Dokładnie.
And you want to join House Duststorm, which is a building?
Think of it like a team.
Ty...
Ah, but they won't let you join, so you want me to bust some heads.
O.
No, I just need someone to grind with.
Czyli w sumie trafiłem troszeczkę w tego Mad Maxa.
Don't we all?
Not like that. Like grinding for X P, so we help?
W jaki sposób to się robi?
Fine.
Okay, first things first. Let's get you suited up.
What's wrong with my current look?
Y.
Thou lookest like a knave in thy garments, and real weapons are forbidden on pain of banishment.
Why are you talking like that?
I'm in character. But never fear. I know the best place to procure weapons and armor.
Co jest? A, może taki dłuższy drifcik mi wejdzie? No, pięć sześć, nawet nieźle. Czy to jest ten sklepik z odzieżą dla larpowców? Wait, o kurczę, źle pojechałem, to jest naprawdę... Dobrze, czyli kierunek zmieniamy, jak klikniemy dwa razy spację. Okej, no to już się nauczyłem czegoś nowego. W ogóle fajna muzyczka sobie tutaj leci. No, także jeżeli chodzi o moje... O moje stosunki z YouTube'em, kurwa, się strasznie pogorszyły.
Look at all this amazing material they just threw out.
All I see are cardboard and fabric rep.
Jest mi trochę przykro z tego powodu, że tak to wszystko wygląda i to może tłumaczyć taki mały wzrost, jeżeli chodzi o subskrypcje, komentarze, wyświetlenia i tym podobne.
Exactly. Now, to don thy armor.
No i utrzymanie publiki, bo na telefonie to wygląda jeszcze znośnie, ale na komputerze tego
Let's don away.
Great.
się nie da oglądać, już nie mówiąc o telewizorach, jak to musi, jak to musi być tam wszystko po prostu uwydatnione, każdy piksel.
I'll just put this here, that there, and done. Your first LARP outfit.
What the fuck?
Had to use the last of my duct tape, but it was worth it.
To nie jest sklep, to jest... To jest pieprzony
At least it's comfortable.
Here, this is the LARP weapon I used when I started out.
karton, kartonowy śmietnik.
I like to pass it on to you.
Oh.
Poczekaj, ziom, bo to mam narkotyki.
Thank thee?
W ogóle mogę chyba tego zrobić zdjęcie, czy nie?
To jest to, co mogę zrobić temu zdjęcie? Spacja. Ej, nie mam żadnego pojęcia, jak robi się te fotki. Czekajcie, tutaj gdzieś są te narkotyki. Gdzie są te narkotyki? Na dole. <gasps> Dobra. Tutaj? Gdzieś? Tak jest! Właśnie teraz wejdźmy sobie w aparat. Zobaczmy. No nie, to jest bez sensu. Mam ogólnie do pozbierania te wszystkie rzeczy, ale nie mogę za bardzo z nimi nic zrobić.
Cha-ching!
Cink, cink! Hajsik, prochy, wszystko na raz. To mnie bawi, zróbmy maras. Czy ktoś tutaj zrzucił serio narkotyki? I ktoś myślał, że ja ich nie znajdę.
I can put this to good use.
Przecież mój węch wszystko odnajdzie. Bang, bang, bang.
Finders keepers.
Podróży pieszo, pięć tysięcy kilometrów. Kiedy ja to zrobiłem? pięć tysięcy kilometrów. pięć kilometrów. Uzbrój się. Czy ja będę robił jeszcze sobie broń z kartonu? Ja to bym chciał, czekajcie, bo to jest taki świat Mad Maxa. Czyli może jakiś taka gwoździarka? Hmm, myślę, że to nie byłby zły pomysł. Siemanko.
Try it out. Shoot someone.
What the hell?
Uh, okay.
Aż mnie ciekawi, na co to strzela. W ogóle to ma lunetę? Eee... Ej! Czy to jest... Zastrzel kogoś. Dobra, tu jest taki typ. Ej, to serio zabija?
See? The whole city plays the Dust Moot. They die a worthy death, they get on with their day.
Weird, but cool.
Now you're ready to play. Let's go join House Duststorm.
Całe miasto w to gra. To jest, to jest naprawdę, to się dzieje?
So why have I never heard of this LARP stuff before now?
I have no idea. You never heard Gwen Terrio talk about it?
Wait, Gwen plays this? My old C O Gwen?
Mój dawny dowódca?
Yeah, she runs House Phoenix.
Co jest ta laska, która jest taka wredna?
Wait, she never mentioned it? LARP is like the only thing that gives her life meaning. I've got money on her winning the whole event.
So it would really get to her if we won.
We what, win it?
Ehehe, <laughs> chyba będziemy chcieli zrobić komuś na złość.
Yeah, that would get to her. Hope it's not too late to change my bet.
Well, then I'm a hundred percent in.
Great. Now, promise me you'll honor the rules of
Oj tak. Myślę, że nasze zaangażowanie wzrosło.
Yeah, of course.
no claiming that the other players missed you when their attacks actually hit.
No problem.
No actual killing of players.
Ej, nie, czekajcie, mi się to wtedy resetuje, jak ja tak klikam.
Fine.
Eee, co jest?
Fine?
Dlaczego tak śmiesznie działa?
Yes, deal, okay? For a game, you're really taking the fun out of it.
Ej, nie rozumiem tego. Przecież ja manewruję tymi oponami, ale te auto nie chce w ogóle mnie słuchać. Może w ten sposób? Albo w ten sposób? Uuu, cztery sekundy, czas skoków, półtora sekundy. No nie całe. Dobra, wiecie co? Ta muzyka jest fajna, ale może włączmy coś bardziej klimatycznego. Nuclear Blast. Yy, flex. O, tutaj jest jakiś problem, zaraz go rozwiążemy. I po problemie.
Check it! Check it, bitches! Czy to jest? Tak jest, to jest to, ziomeczki, mamy to. E, tak, aparacik. Bang, bang, bang. Za blisko, no dobra, już się oddalam. Jeszcze, jeszcze. Cel nie... Jest! Kaktusowy kowboj! Git! Mamy to. Udało nam się coś znaleźć. Fajnie, że to jest takie podświetlone. Myślałem, że to będę musiał się naprawdę namachać, żeby to znaleźć. A się okazuje, że to po prostu nam świeci pięknym niebieskim płomieniem. Mamy jakiś talencik. Ty może tutaj też tego Mikołaja kaktusowego znajdziemy, co?
We need to head off-road here. Now thou must face the warriors of House Tapeworm.
House what now?
Tasiemca?
Tapeworm.
What happened to Duststorm?
We're gonna set a tapeworm beacon on fire. Then Duststorm will have to let us join.
Oh, this game requires strategy.
No fucking way, to nie działa.
Why don't I just shoot whoever isn't you?
Shoot.
LARP shoot.
Czy to mogę sfotografować? Więcej rzeczy, które się pięknie świecą, potrzebuję. Kosmita! Czy oni sami zbudowali całe to miasteczko, czy jak? Bo chyba nie czaję tego całego larpowania teraz.
There they are. Let's park and walk.
Musisz najpierw powiedzieć, ja pierdolę, nie wierzę w to, co ja właśnie zrobiłem. Czy ja ich przejechałem?
There they are. Let's park and walketh on foot.
Do mine eyes deceive me?
Okej, Eli, następnym razem mów mi to troszeczkę szybciej.
What brings Elijah the Wise to the land of tapeworm?
Ilaja Mądrego?
Seek ye to join with the great worm?
Nay, I am here on behalf of House Duststorm.
Lies!
Będziemy expić.
We know thou art houseless.
Duststorm shall welcome us with open arms once we torch thy beacon.
To jest w sumie śmieszne, bo jak się mówi expić, to jest jakby experience, a gdyby tak zmienić na polskie, bo tutaj mamy P D, punkt doświadczenia, więc pedałujemy?
Yeah, on guard! Uh, shitlord? To battle!
<laughs> Dobra, gini. Ty, a jak ja zrobię eliminację, to co się stanie?
Wish I feel that!
O Boże, ja niby że ją przeciąłem. Serce jej wyrwałem.
Now we light the beacon on fire and await Tapeworm's armed response.
Hell yeah.
Ej, czy to jest coś, co też mogę sfotografować? Wygląda jak coś, co mógłbym sfotografować. Zabij nieprzyjaciół. O, nadchodzą. Ciup, ciup. Ciekawe, czy jest tu ten moment, w którym wszyscy zaczynają dostawać białej gorączki i zaczynają po prostu strzelać do wszystkiego.
You should invest in painkillers.
Już się nie bawią w jakieś larpowanie, tylko wyciągają prawdziwe giwery. Tam jest ktoś. Uuu, tam jest ktoś gruby. <gasps> A, nie mogę zabijać. Zapomniałem.
I want to feel...
Znaczy, jako naprawdę nie mogę zabijać. A już chciałem wyciągać granat. Siema. To jaka Berta. No elo. Dobra, eliminacja. Uuu. Boże, jakie udawane ciosy.
Feareth!
Boom.
I always had it.
Firebeam.
Melee damage is in your future!
No, chodź tutaj. Piu, piu. E. Bum z buta. Ty też. Ciach. Ten, co zrobił unik. Nie! Dobra, i teraz temu. Z buta, z buta wjeżdżam. Ej, oni są naprawdę odjechani. Ty, oni wiedzą, jak się w to bawić. I czemu ja nie mogę bić z pięści? To mnie trochę demotywuje. No, przeładowanko. Ty, a ja nie mam amunicji do mojej broni w sumie. A nie, już mam. W nich też leci amunicja do tego, do tej śmiesznej pukawki?
Man, would you watch when you're shooting?
A gdzie jest Gwen? Siema. No ja to czekam na Gwen. Nasza stara dowódczyni, wow, jakieś teleportacje niesamowite. Ale dzisiaj tu jest duszno, gorąco.
Go me.
Combo. Let's kill them all. Ej, Eli, zabijasz moich.
Speaking of Blaze, now we just need to inform Fort Duststorm.
We could do that, or we could start our own house. Be thine own lord.
Sounds nice, but we need to build a fort first.
So we build a fort.
With what? Tapeworm bought all the duct tape in the city to keep people from doing exactly that. It's a cheap move, but technically legal.
So we sack their fort and take their supply.
Really?
Verily.
E, dobra, idziemy rabować taśmę klejącą. Ej, a, czekajcie, muszę używać tamtego?
What would we call our house? We need a good name, something inspiring. House Sand something.
House Sandy Kraken.
Krakena?
Yes!
What? Seriously?
Poważnie nie.
We're Sandy Kraken. I have spoken.
It is memorable.
Zapada w pamięć. No. Ciężko powiedzieć, żeby to nie było to, o czym, e, żeby to nie zapadało w pamięć. <gasps> Eli, trzymaj się, bo to może być jazda twojego życia. W sumie może być nawet to twoja ostatnia jazda. Oj. Teraz nie pykło. I raz to się ładuje całe. A raz jest tak, że się w sumie nie ładuje. Jej! pięć dziewięć. Czekaj, kiedyś mi się uda dobić do dziesięciu sekund przed zakończeniem tej gry. Dobra, pięćset metrów jeszcze przed nami. U, tu mam taki fajny zakręcik. Jeden. O. Tak, mniej więcej, kurde. <gasps> Kurwa, driftowanie ze skokiem i saltem. Wszystko naraz. To jest ogólnie coś, co możemy chyba kupić. Więc zejdźmy stąd. A nie, to jest po prostu punkt szybkiej podróży. Nie było tematu, nie było tematu. Tutaj są jakieś ciuszki. Czemu oni te wszystkie ciuchy sprzedają w straganach? Ja bym chciał się już dostać do takich, wiecie. O, o. Czemu nie mogę używać aparatu w, na pojeździe? Bęk. Za daleko. Może przybliżę?
Siup. No i zajebiście, i zbieramy sobie wszystkie elementy pomalutku. Chodź, Eli, jedziemy na rozróbę. Jedziemy zrobić dym tam, gdzie dymu dawno nie było. Przejmijmy czyjś fort. Czy to jest tamto coś, co ja tu widzę w tle? Bo to wygląda... Uuu! Czekajcie, bo ja spadnę stąd. Jak nic, kurwa, ja stąd spadnę. No, Eli, trzymaj się.
Holy shit, that's a nice place.
Yeah, and impossible to get in unnoticed.
No, bardzo niezła.
We could get them to invite us in.
That's genius. Let me do the talking.
Siema.
Halt! Who goes there?
Tis I, Elijah the Wise, and... Quick, what, what's your character's name?
I don't know.
And Bosonius the Bloody.
Szefonia krwawa.
What business had thee here?
<laughs>
I wish to, to join with the great worm.
Huzzah! Thou hast seen reason and rejected the ways of the Dust Storm?
Aye, they are dicks, and I shall rejoice when they are crushed.
Toż to chuje.
Enter, friend. We shall watch their destruction together.
Oj, to będzie wielki upadek.
All right, now just play it cool until I give the signal.
Gwarantuję. O nie, ja nie mam tu żadnych granatów. Siema.
Wait for it. Wait for it.
Już?
Attack!
Your fort just got fresher.
Bum! Przejęcie fortu.
Treachery!
O nie! Za blisko. No.
No surprise there.
Dobrze. Ty, Eli, ty tam sobie radzisz? W sumie się nie dziwię, że nie potrafił strzelać, jak on tylko i wyłącznie piaskowe rzeczy używa. Jako piaskowe, kartonowe.
Pew, pew, pew!
Bum, z buta. No, leżeć i mi się tutaj nie ruszać za bardzo. Czy tam ktoś u góry jest?
Pew! I'm good.
No, git. Sprzątnięty. Gdzie są następni? Tam jest, patrzcie jak się czai.
Full pistols, the
A nie, u góry. Tam to tu była trawa. I spadł. I on już jest wyeliminowany z naszej potyczki. Patrzcie jak biegną.
Nice one.
Ej, czy ona w ogóle biegła z jakimś karabinem?
But the war continues!
Ta co? Ostatnie słowa. No. Żegnamy, do widzenia. O, ten jednak chyba wrócił. A to jest Eli. Boże, co mnie gościu zrobił w jajo? No, dziób, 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 dziób. No jak ja ich tak będę dziubał, to będzie trwało zbyt długo.
Yeah, too easy. My wrath is upon you!
Czy ja mam jeszcze jakiś karabin? Czekajcie. Ja mam jeszcze jakąś dziwną kuszę.
Czy to jest one, one hit, one shot?
My time on this world has ended.
One, y, one hit, one kill? No. Dobra, ogólnie to jest fajne. Tylko jest tym ciężko.
On point, as usual.
Nie, wiecie co? Jednak z tego wszystkiego to...
Ha!
Kościołam. No to jazda.
I hope this battle scarred you.
Gdzie jest tamci? Gdzie są następni? Tutaj jesteś. Tam jest tego mieczyka swojego śmiesznego.
I am the king, Mama.
Bum! Bum! Kość twojego przyjaciela właśnie zmiażdżyła ci życie. Siema, typie, co się chowasz? Przede mną nie uciekniesz.
They had no chance.
I have been outfoxed.
Dobrze. Zabij nieprzyjaciół. Tam jest jeszcze jeden gdzieś nieprzyjaciół.
Where did that asshole go?
Hop. I bum! Dojazd. Tam jest jeszcze jeden. Tylko że mam do niego jakby ograniczony dostęp, bo gościu mi spadł na drugą stronę i boję się, że to mi mogło popsuć teraz całą moją misję. Chociaż może nie do końca. Typ w ogóle się zwiesił. Dobra, to temu zróbmy eliminację.
Fun times.
I, ale powinien być jeszcze boss. Czy właśnie zmarnowałem eliminację na jakiegoś takiego śmieciucha?
The Great Worm's treasure hoard must be close. Check on yonder pedestal.
Przeszukaj piedestał. No to lecimy. Co tam mamy na tym piedestale? Po tym nie wejdziemy. Tutaj jest jakaś skrzynka. Sprawdźmy te ich skarby, czy jest tutaj mega wielki zapas taśmy klejącej.
Just ammo, no duct tape.
Then we must search the ruins of this fort.
Ruiny fortu? Idziemy do dungeonu? Unreal. Gdzie jest dungeon? Splądruj wrogi fort. No dobra, ale tego nie mogę oskubać. Wait. Wait a second. Dobra, nie, nie, nie czaję tego. Okej, tu powinny być jakieś rzeczy. Uuu, tu się coś odkryło.
Mimic. Huh.
Don't fucking touch that! That's not loot!
Okay, calm down. I won't touch it.
Um, czemu? Co tam było? Mimik? Czy to jest jako, że potworek jakiś? Hop. Gdzie jest kolejny? O, tam jest skrzynka. dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć to open. Nie, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Hey, Eli, what's this two ninety-nine stuff?
Tis but a microtransaction. Check thine coin purse for funds.
Nie, mam dalej osiemdziesiąt dwa tysiące, wszystko w porządku. Okej. Jeszcze jedna skrzyneczka gdzieś tutaj powinna być, pewnie jest mega mocno ukryta. Tutaj to? Nie, to jest mimik. Tam było tamto, więc ta ostatnia powinna być bardziej z tej strony. Tam jest.
Bottle caps.
Why is there a box of bottle caps?
Huzzah! You have found quite the fortune.
Not seeing any duct tape, Eli.
Znalazłaś niezłą fortunę?
The loot must be in the belly of the great tapeworm itself. You must slay the beast to retrieve the treasure. That's the rules.
Oh. <clears throat> I shall enter through its gullet.
And I should wait here, for I'm claustrophobic. To kill the beast, you must burst the polyps inside.
Co? Zabij bestię.
Polyps? I can't tell if that's disgusting or awesome.
I think they did it for Colon Cancer Awareness Month, and then it just stuck.
Ej, zajebiste. Ty, co to wybuchło? Ej, lalka. Elo. Przeładowanko. Ty, no to jest akurat świetne. Na, od razu mi przychodzi do głowy Dolmen.
Happy with that.
Tam też się chodziło takimi dziwnymi tunelami. Znaczy tunelami, bardziej po takich platformach. Gdzie platformy też mi nie dają nic dobrego. O nie! Nara. Piu, piu, piu.
I'm dead, so I'm gonna lay on the floor.
Oj tak. Jesteś martwa. Czemu nie mogę wyciągnąć prawdziwej broni? Tak swoją drogą oni chyba nawet mają prawdziwą amunicję.
No surprise there.
O nie, chciałem go z buta tak wykończyć elegancko. U. Oj, oj, oj. To jest jakiś bosik chyba. Nara. Nara. Jej. Czy właśnie kogoś serio zabiłem? Z wysokości. Sorry, nie chciałem. Zrań wielkiego tasiemca. A jak ja mam go zranić? To są jakieś rzeczy, w które mam uderzać? Czy ja coś ominąłem? Ej, chyba coś ominąłem. Dobra, wracamy. Zobaczyć, o co chodzi. O, hajsik. sto czterdzieści pięć dolarów. Serio ci goście mają tyle pieniędzy? Skąd? Jakby o co kaman? Tutaj coś jest i mogę coś... Aha, tu są jakieś balony. Dobra, to teraz to ja to wszystko już rozumiem. Bęk, jakieś woreczki żółciowe, można tak nazwać? Chociaż usuwanie woreczków żółciowych jest nam raczej na zdrowie niż na chorobę. Przeładujmy. Cały jeden pocisk. No, ale to może być jeden krok do przodu.
All great things come to an end.
Boom. Nara, nara. Ehehe, kurczę, elimination.
I see the treasure!
U, będzie skarb? Taśma klejąca?
Ah!
No. Dobra. O nie, i ta akurat musiała mieć jeszcze armor. Zajebiście. Dobra, tym dojedziemy.
My battle is lost, but the war continues.
Dobra, a temu zrobimy eliminację.
Wyrwij mu serce.
Happy with that.
Nie, chyba jednak nie tym razem. Co my tu mamy? To jest taśma klejąca? O ja jebie, ile taśmy klejącej. Zbyt dużo. Nie jestem w stanie tego pojąć. A my weźmiemy co, jedną rolkę?
This is a shit ton of duct tape. Now, fell beast, void me from thy fundament.
Ktoś tu się wkręcił chyba, nie? I to tak konkretnie. Oj! Chyba nawet bardziej niż Eli. Siema, Eli.
Got the duct tape? I guess we're gonna create our own house.
Aye, together we shall burn Gwen and House Phoenix into ash.
And have a fun bonding experience, right?
Yes, that too.
Tutaj nie chodzi chyba o przyjaźń, tu raczej jest taka już kwestia mega wielkiej zemsty, żeby dojechać tą Gwen za wszystkie cierpienia i za ten żart z premią. A właśnie sobie uświadomiłem, że to nawet jest zabawne, bo my sobie wybraliśmy jako nasz ród Krakena, to jest wodnista bestia, oni są rodem Feniksa, czyli ognista, także ją chyba zgasimy troszeczkę. Warownia Krakena, uuu, aż strach się bać. Dobra, ale to by było na tyle w tym odcinku, także bardzo wam dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że tym razem już wszystkie filmy będą w dużo lepszej jakości i oby wam się bardziej podobało niż do tej pory, bo tamte filmy były naprawdę, jak sobie pomyślę, że teraz miałbym je wszystkie tak naprawdę usunąć i nie, po prostu, po prostu nie, to by była, dla mnie to by była katastrofa, tym bardziej, że usunąłem z dysku moje ostatnie filmy, także wszystko, co miałem, tak naprawdę usunąłem, bo stwierdziłem, skoro i tak to już mam na YouTubie, to po co to w ogóle trzymać? I to wszystko wywaliłem i teraz się okazuje, że najlepiej było zrobić taki fajny re-upload, żeby to wszystko wyglądało w fajnej jakości, wszystko przeskalować, przekonwertować do wyższej jakości, żeby to było fajne, piękne i śliczne. No nic, nie będę was dłużej tym zatruwał. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz, a my widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia. Siema!